Kochani, chodźcie, chodźcie. Słuchajcie, będzie wam łyso. Będzie wam łyso. Dziennikarz Onetu Kamil Dziubka w podcaście Stan Wyjątkowy powiedział, co Amerykanie wiedzą o Tusku, co Amerykanie mają na Tuska. Premier to nie może być zadowolony. Premier Tusk oczywiście. Zobaczcie, co przypomniał Kamil Dziubka.
Który, przypomnijmy, o, Dona- o Trumpie mówił bardzo złe rzeczy. I szanowni Państwo,
Że to wręcz jest ruski agent. No, taka narracja wybrzmiewała ze słów Donalda Tuska.
szanowni Państwo, rozmawiałem ostatnio z człowiekiem bardzo dobrze ustosunkowanym, który, z Polakiem, który wrócił z, z Waszyngtonu, z politykiem, ale który ma tam dość szerokie kontakty. W Waszyngtonie to jest wiedza powszechna, <laughs> co Donald Tusk mówił o Donaldzie Trumpie. To nie jest tak, że Trump... Znaczy być może kiedyś by tak było. Teraz ta administracja jest zupełnie inna niż ta pierwsza administracja Trumpa. Tam rządzą zupełnie inne reguły. Ci starzy republikanie, którzy kiedyś grali tam pierwsze skrzypce, dziś są trochę odsunięci na bok. I ewidentnie jest tak, a Hegseth, szef Pentagonu, no jest z tego takiego, powiedziałbym, bardzo twardego trumpistowskiego.
No i co? Łyso wam? Okazuje się, że Amerykanie wszystko wiedzą i wszystko doskonale pamiętają z tego, co mówił Donald Tusk o agenturalnej przeszłości Trumpa. I to wszystko może do Tuska wrócić. Zwłaszcza, słusznie tu przypomniał Kamil Dziubka, Pete Hegseth, obecny szef Pentagonu, to jest taki mocno trumpistyczny. I takie rzeczy, to cały raport na temat Tuska, jak Trump będzie miał przyjechać do Polski, będzie na biureczku, być może w Air Force One, jak Trump będzie jechał do Polski, będzie sobie przeglądał, o, ten Tusk to powiedział, jeszcze to powiedział na mnie i to powiedział na mnie i to i to powiedział na mnie. Ten, ten brief będzie u Trumpa przed przyjazdem do Polski i zobaczymy, czy Trump się spotka z Tuskiem, czy jednak się nie spotka, bo gospodarzem wizyty prezydenta Stanów Zjednoczonych w Polsce podobno pod koniec kwietnia będzie prezydent R P Andrzej Duda. I zobaczymy, czy się spotka, jeszcze raz zapytam, czy nie spotka z Tuskiem i jak dosoli ewentualnie Tuskowi, bo możemy się chyba tego spodziewać. Poczekamy, zobaczymy, jak będzie.